Witam wszystkich w kolejnym filmie. Dzisiaj akcja złom. Z tego powodu, iż w tym momencie właśnie podrożał. Kosztuje od 53 do 65 groszy w zależności od grubości. Tak wygląda pierwsza przyczepa. Będę Wam jeszcze dokleję w tym filmie kolejne, które wywiozę. I zobaczymy, ile tego będzie. I Wam napiszę, ile zapłacili za ten złom. Pierwsza przyczepa. Zobaczymy przyczepka. Zobaczymy, z ilu mi się uda. Druga przyczepka się prezentuje w ten sposób. Za tamtą zapłacili po 63 grosze za kilogram. Tutaj są takie stare piecyk gazowy, elektryczny, pralki dwie z pełną zawartością złomu w środku. We workach puszki po konserwach. Na górze taczka, żeby to wszystko usztywnić. Wiadra. No i reszta złomu. I dodatkowo do tej przyczepki mamy dwa worki przewodów miedzianych. Jak one wyglądają? Jest no mniej niż pół worka. Trochę kurków i kranów. I drugi worek też takich różnych kabelków miedzianych. Też tak 1/4 worka tego trochę więcej niż 1/4 jest. I zobaczymy, ile za to zapłacę. I jeszcze trzecia przyczepka za chwilę. Trzecia przyczepka wygląda w ten sposób. Pod spodem jest blacha. Tutaj trochę grzejniczków, rur, części od Anny, jak jesz. Za tamtą zapłacili po 61 groszy, bo tam było trochę takich puszek od konserwi, takich trochę drobiazgów. Tu trochę cięższa ta będzie. Jak się jeździ po bocznych, to zobaczcie, jak samochód wygląda. No i może jeszcze uda się czwartą jakąś coś wyciągnąć ze szopy niepotrzebnego jeszcze i by była jeszcze czwarta. Zobaczymy. Jak na razie w trzech się zamykamy. Może jeszcze czwartą dokleimy do tego.
Czwartej przyczepki nie udało się niestety wywieźć. Zabrakło czasu i trochę złomu. Jakby kogoś interesowało, tutaj macie podane ceny złomu w poszczególnych miesiącach. Najlepsza była w maju 60-70 groszy. Ja wywoziłem koło 25 listopada, była 53,65. Za miedź płacili 16, za akumulatory 2,5 zł za kilogram. Dzisiaj mamy 12 grudzień. Trochę już złomu na dzień dzisiejszy uzbierałem. Po nowym roku mam nadzieję to wywiozę. To jeszcze jakiś tam film wrzucę. Jakiś taki mam jeszcze starą maszynę, prawdopodobnie rozsiewacz do nawozów, to wam pokażę jeszcze na filmie, jak on wygląda, bo naprawdę cud ówczesnej techniki. Co tam w szopie jeszcze mam? W szopie mam jeszcze blok od 30, jakiś uszkodzony. Tu sobie stoi pod ścianą. Tak on wygląda. Nie widziałem go, bo tak już od kiedy pamiętam, to sobie tu stoi. Jak go będę wyciągał, to też filmik nagram. Zobaczycie, jak on wygląda. Podobno trzaśnięty. No i trochę złomu zbierałem. To jak będę go wywoził, będzie następny film. No i to wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się, do następnego, hej.